Malowanie jak w przedszkolu. Cześć wszystkim.
Siemano.
Niedługo rozpoczynamy nowy sezon, mamy już 2 marca. Czas zaraz jechać na ryby. Chyba nawet w sobotę następną pojedziemy, jak pogoda pozwoli, jak nam łowisko otworzą, bo jeszcze na PZW to tak się chyba na początek nie wybieramy.
Tak jest.
Zakupiliśmy nowy ponton.
Tak jest. Kolibri K240TL.
Dwuosobowy.
Tak, dla nas wystarczający będzie.
Tak, do wywózki, na jeziora i tak dalej, i tak dalej.
Tak jest.
Wkraczamy w nowy etap po prostu wędkowania.
No tak, film ogólnie będzie teraz stworzony z myślą o tych ludziach, co mają właśnie zamiar kupić albo zarejestrować go i nie wiedzą jak.
Tak, pokażemy Wam, jak zarejestrować, już w sumie Wam powiemy, jak zarejestrować, gdzie, co i jak.
Tak.
I pokażemy, jak nakleić numery, jak my to zrobiliśmy w sumie.
Rejestracyjny. No. Tak, to ogólnie najpierw wybieramy się do Urzędu Miasta. Tam przydzielają nam numer rejestracyjny, tam podajemy swoje dane, dane pontonu.
Tak. Dostajemy taką karteczkę.
Tak, dostajemy karteczkę z numerami.
Wypisują nam numer rejestracyjny, nazwę, typ, rodzaj łodzi, sprzęt. Oczywiście to u nas ponton Kolibri K240TL, imię i nazwisko. No i oczywiście trzeba było podać dowód, no to trzeba być pełnoletnim, tak?
No tak. Pełnoletni, tak, przede wszystkim.
Adres zamieszkania i tutaj mamy pieczęć starostwa powiatowego w Parczewie.
To jest niecałe, nie, 17 z groszami chyba.
17 zł, tak, 17 zł zapłaciliśmy za to, więc to nie jest duży koszt.
Czy tam 17.
I to jest koszt raz na całe życie.
Tak jest. Już masz dożywotnio zarejestrowany ponton, nie ma żadnych opłat. I tak dalej. Raz 17 zł i koniec.
Tak, i tutaj na tej karteczce pisze takie coś, że ten sprzęt pływający służy do amatorskiego połowu ryb, tak? Jeżeli chcemy po prostu pływać pontonem rekreacyjnie, tak sobie tylko wywieźć, znaczy zanęcić czy coś, to z tego co wiemy, to nie musimy w ogóle nic takiego robić, nie trzeba rejestrować pontonu, ale
Tak. No i na komercjach też nie musimy, bo nie, jedynie na PZW.
tak, na PZW. Jeżeli chcemy już wywozić zestawy, to już jest to wymagane, tak?
Tak, bo jest kara za to mandat, więc...
No i tutaj mamy, że litery i cyfry numeru rejestracyjnego powinny mieć nie mniej niż 10 cm wysokości, 10 cm grubości. U nas to wygląda tak, pokaż Paweł.
Tak. Dwie sztuki.
Dwie sztuki sobie ogarnęliśmy.
Tak. Po jednej i po drugiej stronie burty.
I zapłaciliśmy za to raptem 20 zł.
Tak, za dwie sztuki.
Przykleimy i sobie po prostu markerem wodoodpornym.
No idziemy do drukarni, gdzie macie najbliżej, czy coś, zapytacie, czy coś takiego mogą zrobić, ale raczej wszędzie zrobią.
<coughs> Tak. Gdy jedziemy nad wodę, to oczywiście cały czas trzeba mieć ze sobą tą karteczkę, zaświadczenie, bo straż może się przyczepić, tak?
Tak. No i jeszcze mogę się przyczepić za to, że nie mamy kamizelek.
Właśnie
To niby trzeba mieć, ale też jest niby mandat. Nie każdy za to ściga, ale niby trzeba.
jeszcze będziemy musieli nad tym pomyśleć, tak?
Tak.
<clears throat> Dobra, teraz wam pokażemy, jak my to zrobimy po prostu, jak to nakleimy.
Tak nakleimy i będziemy używać markera wodoodpornego.
Czekaj, on gdzieś był.
Tutaj mam.
Znaczy się, to jest w sumie pan nam polecił w tym, czekaj, w księgarni, żebyśmy wzięli marker olejowy z farbą wodoodporny.
W księgarni.
Lepiej niż taki.
Takie jak się stosuje do opon, nie.
Tak.
No.
Zobaczymy, co to wyjdzie. Sorry za warunki, w których nagrywamy film, ale na dworze jest zimno i nagrywamy to na strychu, <laughs> gdzie tylko możemy.
Tak jest. <laughs> Światło jakie światło, <laughs> ale jest.
Światło jak jest, jak jest, ale film trzeba zrobić.
Tak jest.
<laughs> Już niedługo, jak pojedziemy nad wodę, to też nagramy jakiś test tego pontonu, jakąś recenzję.
Tak, coś opiszemy i pokażemy, jak to wszystko wygląda na wodzie.
Opiszemy tak, żebyś na wodzie, tak jest.